Jestem na przystanku osobowym Warszawa Ochota W K D. Wjeżdża E N dziewięćdziesiąt siedem. Mamy nieoczekiwanego gościa, czyli drezynę. Wow, tego się nie spodziewałem. Drezyna Warszawskiej Kolei Dojazdowej. Elf na linii S dwa do lotniska Chopina. I teraz tak, przed wami Warszawa Ochota, wysokie perony, a ja jestem na W K D, gdzie są perony niskie. W K D taki tramwaj podmiejski. I udaje się w kierunku stacji Warszawa Śródmieście W K D, czyli stacji końcowej. Zakaz karmienia gołębi. Gołębi tutaj jest sporo i wiadomo, co gołębie robią. Nie spodziewałem się, że spotkam żubra na Ochocie, ale patrzcie, jest linia S dwa i elf, który jedzie do Sulejówka Miłosnej. Perony mają ledwie kilkadziesiąt metrów. Poza tym mamy tutaj kilka billboardów. Kolej z historią, warszawska kolej dojazdowa, która jest z nami od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Tutaj billboard prewencyjny, aby kierowcy zatrzymywali się przed przejazdami. I mamy tutaj też inne określenie warszawskiej kolei dojazdowej, czyli wukadka. Od skrótu oczywiście W K D. Tutaj jakiś propagandowy billboard, że W K D jest ekologiczne. I tu także billboard na czasie, jak najbardziej propagandowy. A po torach podmiejskich jedzie E N pięćdziesiąt siedem A K M.
A na tor pierwszy wjeżdża pociąg W K D, kierunek Grodzisk Mazowiecki Radomska. Skład do Mińska Mazowieckiego. Jedna jednostka, która wyruszyła z Radomia. A teraz mamy ciekawą sytuację, bo wjeżdża E N sto W K D. O tu. Wjeżdża skład do Otwocka i jest przelot dziobaka. I wszystko naraz. Mamy także odjazd Impulsa Newaga do Pruszkowa. Także mam problem, co wybrać, żeby nakręcić. Mamy E N sto zero zero cztery ponownie, który rusza w kierunku stacji Warszawa Śródmieście W K D. I jeszcze nam się uda złapać skład Flirta E R sto sześćdziesiąt do Otwocka. Flirt E R siedemdziesiąt pięć zero zero jeden oraz zero zero cztery relacji Siedlce Warszawa Zachodnia. Tak wygląda tor w kierunku zachodnim. Jak widzicie, drewniane stare podkłady i podobnie jest na linii dalekobieżnej, aczkolwiek drugi tor dalekobieżny już jest wybetonowany. Kibelek z Sochaczewa do Warszawy Wschodniej. Gołąb czekający na W K D do Podkowy Leśnej Głównej. Gołąb doczekał się, mamy skład do Podkowy Leśnej Głównej.
I mamy także S K N-kę do Otwocka. No, jak zobaczycie, gołąb jednak się nie zabrał do Podkowy Leśnej, został. Wstydź się. Wjeżdża wukadka E N sto. Pojawia się również E N dziewięćdziesiąt siedem Warszawskiej Kolei Dojazdowej.